Witam Cię dzisiaj bardzo serdecznie w troszeczkę innej formie. Ja mam na imię Aśka i chciałabym zaprosić Ciebie do mojego sklepu internetowego oraz mojego miejsca, mojego kanału na YouTubie. W sklepie internetowym chciałabym pokazać Ci tutaj kilka, kilka ciekawych rzeczy, jak się tutaj poruszać, co możesz tutaj znaleźć, jak to wygląda. Natomiast na YouTubie przede wszystkim chciałabym powiedzieć Ci kilka słów o wspieraniu, ponieważ o to w tym temacie otrzymuję najwięcej pytań. Znajdujemy się zatem w moim sklepiku tutaj na w w w kropka asia szulik kropka p l i to jest adres witryny, jedyny obowiązujący, jedyny jaki istnieje, czyli w w w kropka asia szulik kropka p l. Obok nazwy witryny widzisz kłódeczkę, czarną kłódeczkę. Co ta kłódka oznacza? Ta kłódka oznacza, że będąc tutaj w moim sklepie możesz czuć się bezpiecznie, wędrować sobie po wirtualnych półeczkach i nie martwić się o to, że wskoczy Ci do koszyczka jakiś nieplanowany wirusik. Czyli jednym słowem, kłódeczka oznacza bezpieczne poruszanie się tutaj w moim sklepiku. Nie musisz naprawdę o nic się tutaj obawiać. Dalej widzisz rameczkę. Biała rameczka pokazuje Ci, tutaj możesz sobie kliknąć po prostu i wyszukać rzecz, jaka Cię interesuje, co chciałbyś ciekawego wyszukać. No, po, może jest coś konkretnego, po co tutaj przychodzisz, więc możesz sobie wpisać w wyszukiwarkę. Następnie są dwie opcje: zalogowania się lub założenia konta. Ja bardzo polecam założenie konta, ponieważ to umożliwia Ci na bieżąco śledzenie swojego zamówienia, wprowadzania zmian w adresach, zmian nadania przesyłki i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby założenie tego konta daje Ci taki większy, większą władzę nad nim, nad tym zamówieniem, które złożyłeś. Dalej, dalej rozwijają się takie, jakby to powiedzieć, <laughs> może nie załączniki, dobra, okieneczka. Mamy informacje. W informacjach znajdziesz tutaj regulamin, wszystko o płatnościach, informacje o ciasteczkach, jakie są zasady wysyłki, politykę prywatności i kilka słów o mnie. Dalej jest kafelka zasady wysyłki, znowu regulamin płatności, kontakt. No i ostatni kafelek, właśnie miałam to słowo kafelek, to jest opcja współpracy. Jeżeli chcesz współpracować z moim sklepem, serdecznie zapraszam Cię do tej zakładki, ponieważ jak wiesz, ja również jestem producentem swoich produktów, w sensie producentem, tworzę swoje produkty, Prowadzę warsztaty, więc myślę, że ten zakres współpracy może być bardzo szeroki. Jeśli chodzi o mnie, jestem otwarta. Zapraszam do tej zakładeczki. Jeżeli potrzebujesz dodatkowych informacji, również możesz się skontaktować ze mną za pomocą moich e, oczywiście danych kontaktowych. Następna zakładka, słuchajcie, to bardzo, bardzo ważna dla mnie rzecz. Jest to, e, która działa też od tak no, całkiem e, niedawna. I moi drodzy, jest to nasz sklepik po prostu dostosowaliśmy do nowych przepisów o dostępności. One wynikają z Europejskiego Aktu Dostępności E A A i to w sklepie też wdrożyliśmy. On w tym momencie po prostu spełnia standardy takie dla osób, dostępność, przy, przyjazność, po prostu w sklepie, sklepik jest przyjazny dla osób z niepełnosprawnościami. Jest taka mała, niepozorna ikonka w dole po lewej stronie. Nie więc jeżeli masz jakiekolwiek problemy, utrudnienia, to ta funkcja pomoże Ci w łatwiejszym poruszaniu się po naszym sklepiku. Możesz robić tutaj naprawdę różne rzeczy, zmieniać wysokość liter, odstępy, skali szarości, możesz ukryć obrazy. Wiecie, tych możliwości jest tutaj naprawdę sporo i możesz sobie dopasować je do swoich potrzeb. Zobaczcie, można te linie sobie poszerzać, żeby było bardziej wyraźniej, lepiej widać. Jeżeli są osoby na przykład niedo, niedowidzące, mogą czcionkę powiększyć, mogą, to jest opcja też dla dyslektyków, więc myślę, że naprawdę różne, różne opcje można znaleźć tutaj, które udogodnią Ci to poruszanie się po tym, po tym moim sklepiku, z czego ja naprawdę bardzo, bardzo się cieszę. Jeszcze, jeszcze tutaj zjeżdżając w dół jest newsletter. Możesz zapisać się do niego, podając swój adres mailowy, wyrazić tam zgody. Możesz się tu zapisać, a możesz również, jeżeli chcesz, wypisać się z newslettera w każdym dowolnym momencie. Dzięki niemu otrzymujesz na bieżąco wszystkie informacje. Na górze strony, słuchajcie, klikając w te kwiatuszki i moje logo, zawsze przenosi Was do strony głównej i na niej jest taki przesuwny paseczek. O, tu akurat są kleje. Zawsze na tej głównej stronie, o tutaj mamy karteczki, pokazuję Wam jakieś nowości, coś na co chcę bardziej zwrócić uwagę. Tu akurat karteczki, więc pamiętajcie też o tym, że jeżeli ktoś ma ochotę, moje kartki pracy można zawsze zakupić. Ja też robię na zamówienie, czy albumy, czy kartki i tym podobne rzeczy, które wykonuję też tutaj na kanale, są dostępne potem w sklepiku w sprzedaży na różne okoliczności, więc można sobie wejść, zamówić albo złożyć zamówienie indywidualne.
Jak najbardziej ja e, czekam na Ciebie tutaj. No i zjeżdżamy sobie niżej. Tu jest taka tablica główna, witamy w sklepie. Ona zawsze pokazuje jakieś gorące, ważne informacje na temat urlopów i tym podobnych rzeczy. Przekierowuję Was tutaj do kliknięcia w YouTube'a, Facebooka. Najczęściej zaopatrujemy sklep, tak jak widać przy okazji właśnie nowości warsztatowych. Wtedy po prostu klikacie sobie i już lecicie. Ja już tu szybciutko przeleciałam. <laughs> Bardzo szybko przeleciałam na, na, na dół strony. Tutaj na samej górze pokazują się promocje, czyli artykuły, które są w danym momencie w promocji. Dalej przejeżdżacie do zakładeczki, gdzie są polecane produkty, takie najbardziej gorące, że tak to nazwę. Są też tutaj pokazane nowości, które się w sklepiku pojawiają. To one też właśnie na tej głównej stronie w tych zakładeczkach się najczęściej wyświetlają. No i tutaj raz jeszcze wracam na górę. Mamy po lewej stronie panel, gdzie wybieracie dowolne miejsce, w które chcecie się udać. Mój mail, numer telefonu, czyli kontakt, który do mnie jest tutaj. Więcej informacji znajdziecie w zakładce regulamin. Tam wszystko jest. No więc raz jeszcze cofamy się tutaj do tej głównej strony, gdzie są dwa linki. Klikając sobie na napis Facebook, przekierowujecie na fanpage'a, gdzie też serdecznie zapraszam. Tam wszystkie nowości, inspiracje mojej drużyny marzeń, no i wszystkie rzeczy, które na bieżąco dzieją się, tam znajdziesz. A drugi mamy link tutaj do YouTube'a. Nie wiem, dlaczego ja sobie tutaj... Aha, dobra. <laughs> Drugi link mamy do YouTube'a, czyli klikamy w napis YouTube. No i znajdujemy się na moim kanale. Słuchajcie, tutaj na kanale widać też wszystkie, wszystkie informacje dotyczące tego mojego miejsca. Macie też link do sklepu z powrotem, macie na fanpage'a, macie też na Pinteresta, no i na Instagrama. Hm. Tam jest mnie bardzo mało, bo ja jestem taka mało instagramowa, ale myślę, że coś tam może postaram się od nowego roku więcej umieszczać. Nagrałam dla Was już tysiąc sto pięćdziesiąt dwa filmy i mam ponad trzy miliony wyświetleń. No to takie moje małe sukcesy, z których bardzo, bardzo się cieszę, które mają też um, stać się możliwe dzięki właśnie Wam. Te wszystkie miejsca tu są. Słuchajcie, i tutaj z panelu też głównego, na tej głównej stronie mamy taki film wprowadzający, można kanał subskrybować. Następnie widzisz naszych wspierających, widać, tam też jest taka kafeleczka wesprzyj z prawej strony. Można właśnie ją tutaj kliknąć i wesprzeć kanał, o czym za chwilkę. Na głównej stronie jest karta z filmami proponowanymi, z filmami, które na bieżąco są, z filmami tylko dla wspierających, z transmisjami na, na żywo, z shortami, no i różnymi playlistami, najbardziej popularnymi filmami oraz tymi treściami, które powstały we współpracy z innymi markami. Myślę, że teraz tam to będę częściej oznaczać. Jest też zakładka wideo, gdzie znajdują się wszystkie filmy w kolejności od najnowszego do najstarszego. Są shortsy, ciężko z nimi, ale może się postaram. No i chciałabym też zwrócić Twoją uwagę na to, że jest też zakładka na żywo. Nie zawsze są wszystkie filmy jakby z góry nagrane, gotowe. Są też transmisje na żywo, do których warto wracać i one właśnie w tej zakładce się znajdują, więc można tam zerkać i też odwiedzać tę zakładkę na żywo. Premiery kolekcji tam się odbywają zazwyczaj na live'ach, więc bardzo zachęcam zerkać tam. Mamy playlisty, mamy też posty, no i moi drodzy, jest wspieranie kanału, o które bardzo często pytacie. Na ten moment ja mam trzy, tak, tak wygląda karta dla wspierających, czyli są wszystkie treści, filmy, posty, udostępnienia, linki, które tutaj dla wspierających ja przygotowuję. No i klikając w to wspieranie, które znajduje się albo na tej głównej stronie, tam gdzie pokazywałam właśnie przy, przy tych opcjach tutaj, gdzie widać wspierających, ale takie chyba najbardziej popularne to jest klikanie właśnie przez po prostu ostatni film, jaki oglądacie sobie filmik. Tutaj mam o świecącą kartkę i pod filmem widać, można, zachęcam też do zostawiania komentarzy, kciuka, jakiegoś serduszka. Można też kupić super podziękowania, słuchajcie, na takie, o, widać filmy, ale dla mnie cenny jest Wasz kciuk, komentarz, to jest bardzo miłe i naprawdę wiele daje. No i jest tutaj taka felka wesprzyj. Mamy, słuchajcie, trzy opcje wspierania na ten moment. Ja myślę, że od nowego roku się nie zmieni. To jest Wspieram Asię, tworzę z Asią V I P u Asi. Zastanawiam się może nad zmianą nazwy, żeby nie było to takie, wiecie, ale tego jeszcze nie jestem pewna. Te kwoty tutaj się raczej nie zmienią, no chyba że coś zmieni YouTube, ale raczej wątpię w to. No, zobaczymy, co się będzie działo w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Na ten moment mam trzy opcje. Pierwsza w kwocie siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Też warto pamiętać o tym, że każdy twórca, który jakby to, to wsparcie wasze otrzymuje kanału, nie dostaje tej kwoty w całości. Tam jest chyba Nie chciałabym Was teraz skłamać tutaj, ale chyba siedemdziesiąt procent. Czy tam troszkę więcej niż siedemdziesiąt procent, jakoś tak, to nie jest sto procent, czyli nie jest to ta kwota te siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko no jednak mniej. Płatność jest cykliczna, można w każdym momencie z tego bezproblemowo zrezygnować. Jeżeli ktoś uzna, że nie chce wspierać, jak najbardziej. Można też przejść na wyższy poziom, też jak najbardziej, na niższy, jak najbardziej. Przy Wspieram Asię każdy, każda z osób wspierających w ten sposób moje działania otrzymuje, no to oczywiście te plakietki lojalnościowe, które zostały stworzone specjalnie właśnie tutaj dla osób, które wspierają. Są to priorytetowe odpowiedzi na komentarze i wcześniejsze dostępy do filmów. To jest taki poziom, w którym ja staram się, żeby zawsze, czy jest premiera warsztatów, w sensie takim, wiecie, te osoby wspierające po prostu dostają wcześniej ten dostęp od wszystkich. Staram się też, aby te filmy, na, które mają się pojawić powiedzmy w danym dniu, dzień wcześniej dla tych wspierających były już udostępnione. Także to jest, to jest ten taki podstawowy, ta podstawowa, ten podstawowy pakiet tego wspierania, czyli tak jak mówię, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Drugi pakiet tworzę z Asią, tu jest koszt czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie i otrzymuje się wszystkie te jakby bonusy, które były w tym podstawowym pakiecie Wspieram. Plus jest też jedno spotkanie w miesiącu. Ja na początku miałam tam taką opcję, że to będzie jeden dodatkowy film, a tak naprawdę skończyło się na tym, że jest to live. Najczęściej są to live'y, spotykamy się na żywo. W nowym roku, w nowym roku, słuchajcie, troszkę tych zmian szykuję, żeby jednak te treści były bardziej takie, wiecie, solidne, aby coś faktycznie się działo. Myślę, że mi się to uda zrealizować, bo samych filmów na kanale, no tak czy siak jest bardzo dużo, więc myślę, że wspierający powinni dostać coś jeszcze ekstra takiego, co, co wiecie, ich bardziej zainteresuje, znaczy bardziej zainteresuje, no po prostu jakieś treści, których na kanale jakby nie znajdą. Tu, tak jak wspominałam, jest kwota czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jest ten dodatkowy film lub live w miesiącu i od nowego roku jest tutaj rabat trzydzieści procent na nowości digipapierów. Te nowości, słuchajcie, to się właśnie zmieni, nie będą pojawiały się co miesiąc, bo to tak wszystko bardzo działo się szybko, nagle, bardzo impulsywnie. Na pewno nie będą co miesiąc, więc jeżeli się pojawią, wspierający Stworzę z Asią będą mieć trzydzieści procent rabatu na wszystkie nowości Digi kolekcji, które pojawią się po prostu w, no, w moim sklepiku, które powstaną. No i ostatni poziom jest to V I P, poziom trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie i wszystkie bonusy z poprzednich, czyli wspieram, stworzę, wpadają też do V I P-ów. I tutaj jest, tutaj właśnie jest ta transmisja na żywo dodatkowa, czyli tak jakby V I P-y mają dwie dodatkowe transmisje na żywo. Jakieś fajne, ciekawe projekty myślę, że w tym nowym roku powstaną. I pięćdziesiąt procent na kolekcję Digi, jeżeli będą zainteresowani, będą mieli ochotę, pięćdziesiąt złotych na Digi kolekcję i dwadzieścia procent rabatu na Boże Narodzenie w moim sklepie. Z tym, że tamte promocje się nie łączą. Jeżeli ktoś na przykład wykorzysta pięćdziesiąt procent na Digi, to nie sumuje mu się to <laughs> i nie będzie siedemdziesiąt procent. Na to też trzeba zwrócić uwagę w tym, żeby wiecie o co chodzi, po prostu te promocje się nie łączą ze sobą. I tak wygląda właśnie V I P. My tu jeszcze spotykamy się właśnie dodatkowo. Bardzo starałam się w tym roku, żeby te treści były ciekawsze, takie, wiecie, coś innego niż na kanale, coś, co skupi uwagę, co, co, poczu-, co sprawi, że poczujecie się tak wyróżnieni, więc mam nadzieję, że w tym nowym roku też uda mi się to zrealizować. To są trzy etapy, klikacie sobie po prostu tę opcję, tę opcję wesprzyj, <laughs> po prostu ten kafelek wesprzyj, no i przekierowuję Was w tym momencie do płatności. I w tych płatnościach, słuchajcie, macie do dyspozycji opłatę kartą, kartą płatniczą, można sobie podłączyć. Klikacie tam, bo już wybieracie wcześniej tę opcję i klikacie kup. I słuchajcie, jest tutaj opcja dodania karty kredytowej lub debetowej oraz dodaj Pay, PaySafe Cards. To są takie karty, które kupuje się, słuchajcie, w Żabce, w Dino, w, na poczcie, w różnych, w różnych miejscach, sklepach. E, można sobie takie karty zakupić. E, i tutaj wpisuje się kod i w ten sposób można, e, można sobie taką płatność uruchomić. Teraz mi się próbuje to przerzucić. Poczekamy chwilkę. No i moi drodzy, no jesteśmy z powrotem już na moim kanale. Tak to wygląda. Kochani, wspieranie kanału to, to jest dla mnie coś naprawdę za co jestem ogromnie wdzięczna, ponieważ pomaga mi to się rozwijać. Tych filmów staram się, starałam przynajmniej w tym roku, aby było naprawdę bardzo dużo, trzy filmy w tygodniu. No to myślę, że to jest spora dawka inspiracji. Zaczynamy też pod koniec roku zawsze naszą akcję w listopadzie, do wielkie wydarzenie, jakim jest Scrapmas. Tam znajduje się mnóstwo świątecznych, znajdziecie mnóstwo, znajdziesz <laughs> mnóstwo świątecznych, każdy z nas znajdzie mnóstwo świątecznych inspiracji. Mamy wielu gości, więc naprawdę dzieje się bardzo dużo i, i mam nadzieję, że, że to też sprawia Wam tyle radości, ile sprawia mnie. I to naprawdę dzięki temu wspieraniu kanału ta możliwość rozwoju jest naprawdę ogromna. Jest to taka, jest to taka świadomość, że to, co robię, ma, ma jakiś głębszy sens, że, że pomagam w rozwijaniu tej pasji sobie, bo ja też przez to się rozwijam. Staram się, aby pojawiały się tu jakieś nowości, stale coś tam ciekawego, <laughs> wiecie, kombinuję. Czasem coś mi wyjdzie, czasem nie wyjdzie, ale takie jest życie, taki jest scrapbooking i też chcę to pokazywać. Są warsztaty online, na które też bardzo serdecznie zapraszam. Cieszę się z tego, że warsztatowy program lojalnościowy tak bardzo przypadł do gustu i tak licznie bierzecie w nim udział, bo naprawdę sporo tych paczuszek wysłałam w tym roku z ostatnim warsztatem Rodzinne Święta, więc dla mnie to jest ogromna radość, że te przedsięwzięcia, które tutaj realizuję, nie tylko pozwalają mi spełniać się i naprawdę dawać ogromną satysfakcję, ale też sprawiać, mam nadzieję, radość Wam. Tak jak wspominałam, tę możliwość rozwoju, jakichś nowych inspiracji, zbierania ciekawych doświadczeń, pokazywania nowości, czasem jakieś się zdarzą zakupowe czy papierowe. No to wszystko tutaj na kanale się dzieje, się kręci, ale też zapraszam na fanpage'a, tam, tam znajdziecie też inspirację mojej drużyny marzeń, tak jak już wspominałam. No staram się, aby cały czas coś ciekawego się działo. W sklepie internetowym już w styczniu, w styczniu przy okazji styczniowego warsztatu, ponieważ jak wiecie, sklep internetowy mocno zaopatrujemy przy każdym warsztacie, który, który organizuję, który realizuję. Będzie bardzo duże zaopatrzenie i wtedy pojawi się mnóstwo nowości. Te nowości tu już pod koniec roku testowane będą przez warsztatowiczów, więc cieszę się bardzo. No i cóż, pozostaje mi serdecznie zaprosić do mojego sklepiku. Od nowego roku ten asortyment, tak jak wspomniałam, się poszerzy. Będą tam dostępne wszystkie produkty potrzebne do albumowania przede wszystkim. I mam nadzieję, że wykonując jakiś album, jakiś projekt, czy to mój, z mojego kursu, który też tam znajdziecie, czy kogoś innego. Te produkty na moim sklepiku znajdziecie, a na kanał YouTube zapraszam po dawki inspiracji, śmiechu, na żywo, premiery, zabawy, więc myślę, że też chyba się tutaj nie nudzi. Zatem zapraszam do odwiedzania mnie w sklepie, na fanpage'u na Facebooku i tutaj na YouTubie. Na YouTubie proszę o zostawienie zawsze po sobie znaku jakiegoś serduszka, jakiegoś słowa, komentarza, opinii, to jest bardzo cenne. No i też subskrybowania tego kanału, a jeżeli będziecie mieć taką chęć i Was tutaj zachęciłam do tego, to zapraszam też do wspierania mnie podczas tutaj moich działań. Tak wygląda, słuchajcie, w skrócie sklepik i mój kanał. Mam nadzieję, że te kilka chwil spędziliście miło i może ktoś dowiedział się coś ciekawego, rozwiałam wątpliwości. I ja się żegnam, życzę Wam cudownego, cudownego wieczoru i cudownego każdego dnia, który jest przed nami, twórczego, pełnego pasji i radości. Zapraszam raz jeszcze do siebie, ściskam mocno i do zobaczenia, do usłyszenia.